Istebna nazor, nazor, nazor. To nie ma takie proste.
Kochani, kochani, czy Istebna zasługuje na wasze wielkie oklaski? Brawo! Kochani, najstarszy zespół w Polsce, tysiąc dziewięćset jeden.
I to, i to widać po mnie pomału. Najmniej niż tańczył, ale najbardziej spocony.
Michał, ty się tu tak nagonił, że aż mi cię ziął. Kochani, Michał się motał, siotał, ale my wiemy, że serce każdy Istebniok tu zostawił. Kochani, tatą Michała jest Władek i Marynka, pokażcie się. Brawa dla tych seniorów, brawa! Władek i Marysia. Kochani, gdyby nie ta piękna mama i nie ten wspaniały tata, nie byłoby Michała, nie byłoby Andrzeja. Andrzej, pokoj się.
Bambo.
Pójdź tu, mambo, czarny mamba, bambo, brawo!
Bambo.
I jeszcze jest Basia. Pójdźcie tu, gdyby nie wy, nie byłoby Natalki, Michała i Zuzki. Pójdźcie tu. Pójdźcie tu. Kochani, tak się tworzy historia tej ziemi.
Ale to już nie zasługa taty mamy.
A no to już jedyny pociskali. Słuchajcie, uwaga, to są pokolenia, które tu się tworzą w zespole i takich pokoleń byłoby więcej. Kochani, moje do was ukłony, serce rośnie.
Ale to nie nasze, bo kuzynostwo, jako jest Heksa, jako po części Miedzian, tam piąte pieczki po kisielu, Miedzian.
Ale nie piąte pieczki po kisielu, bo Miedzian tu płuca stracił, bo wszystkich uczył tańcować.
No właśnie. Szwagier Antek, wszystko.
Kochani, prosimy tak, najdowniejsi kierowników.
Praktycznie tak.
Marysię Motykę, co by tu stanęła. Marynko, pój ku nam.
Marynka.
I ku niby Józef Łupieżowiec, Miedzian.
Józef, Józef, bo my zabyli o tobie wspomnieć.
Józeczku, pójdźcie.
Józef, Józef główny, główny wodzirej, etnograf, on tańczy.
Tak.
Józef, Józef to wszystko ułożył. I młody zespół, i starszy zespół, to wszystko dzięki Józefowi.
A kochani, <clears throat> pięknie pytamy, co by tu stanęła jeszcze Heksa, czy Katarzyna Nasio.
Józefowi. Heksa.
Kasia, wie, że z emocji nie wiem, jaką można nazwisko. Zawada, Jurosiek, po chłopie Jurosiek.
Juroszek Katarzyna, przepraszamy, bo...
Heksa była kierowniczką z Michałem po mnie.
Posłuchaj.
Brawa dla nich!
Posłuchajcie. E, e, Heksa to są takie przezwiska, bo my za naszych czasów to było tak, i była Heksa, i była Delina, i był Gruń, i Pizli, nie gryzli, ale pizli, nie?
I Pizli. I kochani, pytamy Michała z Leszczyny, co by stanął.
No. I jeszcze, nie, oni, ale jeszcze znowu panela.
Michał, stowej, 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 ale ja stanę nie skorzy, stowej. Kochani, do niego idzie Natalka, obecną kierowniczka idzie Janeczka. Bardzo was prosimy.
To ja wręczę kwiatki.
Kochani, brawa dla Istebnej! My wroz, my wroz!
Brawo dla Istebnej i mam nadzieję, że e, Józek, e, wszyscy ci młodzi, Marysia, my znamy swoją ekipę, są młodzi i będziecie to trzymać jako medali. Oczywiście.
A ja jeszcze wam powiem, że ja by była w Istebnej, ale pój moja dziewczyna, pój Kasia.
A, jest Kasia.
Była z tobą, była z tobą w ciąży, musiała zaniechać tą Istebną.
No.
To jest moja cera, brawa! Już mnie Michał, już mnie przyłowieź oku pichało.
No to też się mi tak zdo.
Kochani, ja prowadziła cztery roki, Michał wiele roku żeś ty kludził.
E, jeszcze na geografii nie znam, ale coś się kuludzie.
I kochani, Tadek dziesięć roków, Marynka dziewięć, a wy drogi musicie nas pobić wszystkich, więc płatności co najmniej.
Ale wiem, no bo osiem nie wiem, dziesięć.
Póki się nie wydocie, póki nie zarządzicie w ciąży.
Tak.
Brawa dla wszystkich, brawa!
Ale posłuchajcie, Istebna ma jeszcze jedną niespodziankę, z tego co wiem, taki poleczki dla wszystkich, dla was gości, co tu siedzicie pod tymi namiotami.
Szanowni Państwo,
Co, muzykanci, zagrocie jeszcze?
ale doczekajcie jeszcze chwilę, ja chcę jeszcze coś powiedzieć.
O kurde, ale kiery? A Hanka, a Hanka
Żona
Bo,
Miedzianowa, o, nasza...
Józka, żona Józka, kochani.
bo powiem wam tak, dziśka żeście tu widzieli dwa składy. Są skład młodych Istebnej, ale też mamy skład starszych, z którymi my ćwiczyli już za trzy miesiące.
No, no najmniej.
I chciałabym, żeby oni też tu wyszli ku nam.
Pytamy pięknie.
Pójdźcie.
To jest...
To jest ten nasz Andrzej Bambo, teraz jest Heksa.
I to jest skład, to jest skład, yy, którego inicjatorem jest Tadek Papierzyński.
A, właśnie.
Działamy pod zespołem Istebna, ale jako old boye.
O, pięknie!
Ol boje, to...
Więc wielkie brawa tu dla nich, bo wypocili co trzeba.
Kochani, i ma...
No, jeszcze do nich zaliczymy najbardziej poty tu z słonia.
I wielkie brawa dla małej, no małej, teraz już średniej Istebnej, <laughs> tej większej.
Michał, ale to...
I też chciałam podziękować wszystkim muzykantom w imieniu Tadeusza, bo dzisiaj mamy tak bogaty skład, co mało kiedy zespół taki ma.
Tak, pięknie.
No nie ma takiego.
Wielki Boże zapłać.
Hanka, Hanka, stój. Kochani, bez mnie, Józka nie byłoby Hanki, stawajcie tu.
I Hanka dobra była.
Bez Hanki nie byłoby Zosi, stawajcie tu. Rodzina Upierzowców, do, do wyrchu,
No i jest to samo, to jest...
Jeden.
stawaj. Hanka, nie byłoby Zosi, nie byłoby Bartka, nie byłoby Janka.
I to jest właśnie ten klan, klan zespołu.
Wszyscy na Pójdźcie.
Ale jeszcze musimy dodać jedno, że ten cały program opracował Józef i Agnieszka Kierczak, Gretkowsko teraz, więc też wielkie brawa się dla nich
A macie jeszcze tu? Brawo.
Tak.
należą.
A Kaziuna je. Jest tu Agnieszka, nie?
We wtorek będzie na Wiśle.
Panie?
We wtorek we Wiśle będzie występować już w pełnym składzie i zapraszamy we wtorek na dziewiętnastą trzydzieści do Wisły. Na wielkiej scenie wystąpimy, myśli, bo tu kapkę my mieli dzisiaj ciasno.
Pięknie.
Nie było tego widać, to co my narychtowali, ale we Wiśle już nas uwidzicie
W pełnej
W pełnej krasie.
w pełnej krasie, więc zapraszam was bardzo serdecznie.
krasie. Kochani, stój Haniczko. To jest szefowo Wiślańskiego Centrum Kultury od tego roku, także my się inny pnymy do góry.
To jest...
Brawa dla Hanki Upierzowiec.
I naprawdę brawa dla całego zespołu, nie tylko dla nas, ale dla wszystkich, bo gdyby nie wy, to by Istebna nie istniał.
Kochani, czas.
Więc ja by...
Już no ta pokazują, że Łącko się nerwuje. Kochani, na rozchodne coś zatańcujecie.
Poleczkę dla wszystkich!
I do pola. I do pola. Uwaga, gromy!